Witajcie. Poznajcie Charlesa Bronsona, jednego z najbardziej niezwykłych więźniów w Wielkiej Brytanii. Ten człowiek spędził w więzieniu już 49 lat i stał się prawdziwą legendą. Zasłynął regularnymi atakami na strażników, współwięźniów, a nawet na specjalną jednostkę szybkiego reagowania powołaną specjalnie w celu jego pacyfikacji. Będąc w więzieniu, często brał zakładników. Doświadczył tego również naczelnik więzienia. W Wielkiej Brytanii Bronson to postać wręcz kultowa. Nakręcono o nim film, w którym główną rolę zagrał Tom Hardy. Dziś dowiecie się więcej o życiu tego niesamowitego, ale bardzo niebezpiecznego człowieka. W rzeczywistości to ani nie Charles, ani nie Bronson. Jego prawdziwe nazwisko brzmi Michael Peterson, które sam zmienił na Charles Bronson na cześć hollywoodzkiego aktora. Urodził się w 1952 roku w angielskim mieście Luton w hrabstwie Bedfordshire. Peterson otrzymał tytuł najbardziej brutalnego więźnia Wielkiej Brytanii, ale w przeciwieństwie do większości niebezpiecznych przestępców, Michaelowi jako dziecku nie przydarzyło się nic traumatycznego, co byłoby powodem jego przemiany w bandytę. Petersonowie byli uważani za szanowaną i dobrze prosperującą rodzinę. Wujek Bronsona był nawet burmistrzem miasta. Chłopiec wychowywany w spokoju i zgodzie z dwoma braćmi, dorastał grzeczny, dobrze się uczył i miał wielu przyjaciół. Według ciotki Eileen Parry charakter dziecka zmienił się diametralnie po przeprowadzce do Merseyside, aglomeracji miejskiej obejmującej Liverpool, gdzie Michael wpadł w złe towarzystwo, a gdy skończył 20 lat, zaczął brać udział w bójkach, chodzić na siłownię, a nawet występował w cyrku. W wieku 22 lat po raz pierwszy trafił do więzienia za napad z bronią w ręku na pocztę, podczas którego ukradł aż 26 funtów i 18 centów. W rezultacie Charles usłyszał wyrok 7 lat pozbawienia wolności. Miał szansę na wcześniejsze zwolnienie, ale za kratkami odnalazł sens swojego dalszego życia. Według Charlesa tamtejsza brutalność uczyniła go jeszcze silniejszym. Nikogo się nie boję, przemoc czyni mnie bardziej szalonym i silniejszym, powiedział Bronson, który z powodu regularnego łamania prawa nadal przebywa w więzieniu. Naczelnicy nieustannie próbowali się go pozbyć, a Charles był przenoszony z jednej jednostki do drugiej ponad 120 razy, począwszy od 1974 roku. Wielokrotnie atakował strażników i innych więźniów, a także wziął 11 osób jako zakładników. Wyrządził szkody majątkowe szacowane na 500 000 funtów. W 1978 roku Charles trafił do szpitala psychiatrycznego Broadmoor, najlepiej strzeżonego szpitala w Wielkiej Brytanii dla obłąkanych przestępców. Nawet tam Bronson nadal szalał. Walczył ze strażnikiem, deklarując, że nie oszalał, lecz po prostu padł ofiarą lekarzy, którzy faszerowali go lekami psychotropowymi.
Charles powiedział też, że był bity, więc często w proteście uciekał na dach. Złapanie Bronsona dla strażników zawsze kończyło się tak samo – połamanymi kośćmi i poobijanymi twarzami. Charles trzykrotnie uciekał na dach, a każdy taki protest kosztował władzę dużo sił i środków. Dziennikarze uważnie śledzili naszego bohatera już od jego pierwszych wyczynów, co również go motywowało. Zaczął zyskiwać popularność. Bronson podejmował podobne protesty w 5 różnych więzieniach. Jego najsłynniejszą akcją była ta, kiedy pokrył się smarem lub pastą do butów i nagi zaatakował strażników. Krzyczał wtedy coś o rasizmie i dyskryminacji czarnoskórych. Tylko specjalna jednostka szybkiego reagowania mogła go spacyfikować, odnosząc jednak przy tym poważne obrażenia. W 1987 roku Bronsona ostatecznie zwolniono. Zamiast orzeczonych 7 lat spędził za murami więziennymi 13. Na tym się jednak nie skończyło. Po wyjściu na wolność Michael ponownie uczestniczył w bójkach i oficjalnie zmienił nazwisko na Charles Bronson, na cześć aktora z filmu Życzenie śmierci. Zaledwie 69 dni po wyjściu Bronson ponownie wpadł. Zatrzymano go za usiłowanie rabunku. Odsiedział za to 3 lata, a po 3 tygodniach ponownie znalazł się w więzieniu. Tym razem za przygotowywanie kolejnego rabunku i nielegalne posiadanie broni. Podczas procesu Charles wziął za zakładnika bibliotekarza więziennego i zażądał filiżanki herbaty, dmuchanej lalki oraz helikoptera, a wkrótce potem uwolnił zakładnika. To znacznie przyspieszyło rozpatrzenie sprawy. Bronsona skazano wówczas na kolejne 8 lat. Charles nadal atakował. Wziął jako zakładników współwięźnia, dwóch Irańczyków, lekarza, własnego prawnika, zastępcę naczelnego więzienia, a nawet samego szefa jednostki. Bronsona skazano na dożywotnie pozbawienie wolności dopiero wtedy, gdy wziął za zakładnika nauczyciela plastyki. Danielson stał się ofiarą Bronsona, bo krytykował jego rysunki. Charles zabarykadował się meblami, lodówkami i wyrwaną ze ściany pralką, po czym przez 44 godziny walczył ze strażnikami, a później się poddał. W 2001 roku podjął próbę poprawy swojego życia osobistego, poślubiając pochodzącą z Bangladeszu Sairę, z którą korespondował i spotkał się tylko 10 razy. Przestępca przeszedł na islam i zmienił nazwisko na Charles Ali Ahmed. 4 lata później w rozmowie z tabloidami jego żona nazwała go okrutnym, przebiegłym rasistą i złożyła pozew o rozwód. Po rozstaniu z kobietą Ali Ahmed ponownie stał się Bronsonem. Po raz pierwszy ożenił się natomiast dużo wcześniej, bo już w wieku 19 lat z kobietą o imieniu Irene, z którą miał syna, Michaela. Po tym jak po raz pierwszy trafił do więzienia, Irene złożyła pozew o rozwód.
W 2007 roku dwóch strażników w więzieniu Sutton rozbiło okulary Bronsona, próbując zapobiec kolejnemu incydentowi z zakładnikami. Charles wywalczył odszkodowanie za szkody materialne w wysokości 200 funtów. W tym samym roku Bronson opublikował książkę o fitnessie, w której opisywał swoje więzienne treningi Single Fitness. Opowiadał tam, jak można poprawić sylwetkę bez specjalnego sprzętu, drogiej odzieży sportowej i zdrowej żywności. Po spędzeniu większości życia w izolatce Bronson stał się górą mięśni. Według niego metody te dawały mu niesamowitą moc. Wspominał tam o technice zwanej Single Cow Punch, dzięki której podobno da się znokautować nawet krowę. Charles twierdził, że jego trening pozwala mu również rozbijać kuloodporne szyby, stalowe drzwi, podnieść dorosłego człowieka nad głowę i rzucić nim na odległość 9 metrów. Charles Bronson faktycznie nieraz demonstrował w więzieniu niemal nadludzką siłę. Dla przykładu gołymi rękami wygiął stalowe pręty, a kiedyś ustanowił rekord świata w pompkach. Sam mówi, że robi ich nawet 2000 dziennie. Czy ktoś mógłby uznać, że Charles Bronson to niesamowity i wspaniały człowiek? Na pewno nie strażnicy, którzy po starciu z nim długo musieli się leczyć. Dziennikarze z uwagą śledzili losy osławionego buntownika, a w latach 90. okazało się, że w murach więzienia nie tylko zajmował się treningiem siłowym, ale także pisał wiersze i rysował karykatury. Seria komiksów o egzystencji w izolatce i szpitalu psychiatrycznym po publikacji zebrała 11 nagród różnych brytyjskich stowarzyszeń. Ponadto obrazy Charlesa zaczęły się sprzedawać i pozwoliły mu wysłać matkę na wakacje za granicę. Część dochodów Bronson przekazał nawet na cele charytatywne. Album z jego rysunkami sprzedano kiedyś za 36 tysięcy dolarów. W 2009 roku sfilmowano historię jego życia. W filmie Bronson wcielił się w niego Tom Hardy. Aby lepiej zrozumieć swoją postać, Tom Hardy kilkakrotnie odwiedzał Bronsona w więzieniu. Aktor opisywał go jako bardzo wyrazistą, życzliwą, zabawną i inteligentną osobę. Chociaż Hardy potępia działania Bronsona, podkreśla, że jako aktor ma obowiązek zrozumieć naturę swojej postaci, a nie ją oceniać. Bronson naprawdę polubił Toma Hardy'ego, a sam aktor żartował, że jego gra się spodoba, bo w przeciwnym razie Bronson może go zawinąć w dywan i wysłać na dno Tamizy. Podczas kręcenia filmu aktor zaprzyjaźnił się nawet z Bronsonem, a ten robił wszystko, co w jego mocy, aby pomóc mu wejść w rolę. Bronson był tak zaintrygowany pomysłem swojej kinowej biografii, że obciął swoje słynne wąsy i wysłał je Tomowi Hardy'emu, aby ten założył je na planie. 62-letni Bronson przed Royal Court of Amersham przyznał, że wyrządził uszczerbek na zdrowiu naczelnikowi więzienia Alanowi Parkinsowi, który po lutowym ataku doznał skaleczeń, siniaków, krwawienia z nosa i trafił do szpitala.
W 2017 roku Bronson poślubił brytyjską aktorkę Paulę Williamson, ale w 2019 roku 38-letnią kobietę znaleziono martwą w domu kochanka. Charles nadal uprawia sport, rysuje i sprzedaje swoje prace, by zbierać pieniądze na organizacje charytatywne dla dzieci. Bronson uważa, że gdyby przez cały ten czas pozostawał na wolności, to pracując jako malarz czy rozwoziciel wody, dawno podupadłby na zdrowiu. Więzienie go zdyscyplinowało, choć trwało to blisko pół wieku. Przestępca wydaje się być zmęczony życiem w celi i ma nadzieję, że pewnego dnia wyjdzie, aby zacząć wszystko od nowa. Co więcej, za bramą czeka na niego nowa ukochana, Joanne. Tym razem Charles zamierza wziąć ślub poza murami zakładu karnego. Obecnie pozostaje jednak rekordzistą kraju w najdłuższym pobycie za kratkami, a ponieważ nie mógł dogadać się ze współwięźniami, większość tego czasu spędził w izolatce. Zmiana nazwiska na Salvador na cześć wielkiego artysty Salvadora Dali, apele i ruch o wolność dla Bronsona nie zbliżyły go do wolności. Udało mu się najwyraźniej wystarczająco mocno zirytować brytyjski wymiar sprawiedliwości. Niekończąca się rutyna. Ha, nienawidzę więzienia, powiedział Bronson w wywiadzie. Chcę żyć tradycyjnie, hodować kury i świnie, jeść jajka i bekon, uprawiać własne warzywa, mieć jabłonkę w ogrodzie, na której powieszę worek treningowy. Myślałem o południowej Irlandii, a może pojadę do Kornwalii albo do krainy jezior, czy nawet do Walii. Domek z dwiema sypialniami, który mogę pomalować na wszystkie kolory tęczy, jest tym, czego tylko chcę. Ludzie będą przejeżdżać obok, wskazywać palcami i mówić: spójrzcie na ten dom, będę miał piec do chleba i ciast. Moje domowe szarlotki poczują wszyscy z odległości 5 mil. To wszystko na dzisiaj. Jeśli to wideo Was zainteresowało, możecie je polubić i podzielić się swoimi opiniami w komentarzach poniżej. Do zobaczenia wkrótce.